Cześć! Dzisiaj kilka krótkich ćwiczeń dla Twoich nadgarstków, zimnych dłoni, jeśli Ci marzną, i dla Twojego oddechu tutaj związanego z barkami. Zapraszam. I teraz przez chwilę usiądź sobie w siadzie klęcznym. Zamknij oczy. Poczuj swoje dłonie. Poczuj swoją klatkę piersiową, barki. Pozwól delikatnie opadać barkom wraz z grawitacją w dół. Jednocześnie wyciągnij się w górę, sięgając czubkiem głowy do sufitu. Przez chwilę poczuj swój oddech. Oddychaj przez nos i wdechy, i wydechy przez nos. I teraz delikatnie otwórz oczy i przenieś ręce w tył. Spleć sobie palce dłoni i mając splecione te palce dłoni, powoli opuść barki w dół i cofnij je do tyłu. I utrzymując taką pracę barków, zacznij zbliżać do siebie łokcie i później je prostować. Jednocześnie poczuj, jak twoje łopatki wciskają się w klatkę piersiową, wypychając ją do przodu. I teraz utrzymując to ustawienie barków, zacznij, jeśli możesz, podnosić ręce w górę, ale jednocześnie nie pozwalając barkom podjeżdżać w ten sposób do głowy, tak? Czyli barki w dół, a ręce do góry. Cały czas oddech przez nos. Jeszcze kilka spokojnych oddechów.
Jeszcze ze 2-3 oddechy. Zrób swoje maksimum. Dobra, i powoli opuść ręce. I teraz z kolei ręce przenieś do przodu, spleć palce dłoni i naciskając palcami na grzbiety dłoni, powoli obróć nadgarstki na zewnątrz, wypychając te nadgarstki jak najbardziej w przód. Tak nie pozwól, żeby twoje palce się tak wywijały na zewnątrz, więc aktywnie naciskaj palcami na grzbiety swoich dłoni, tak jakbyś chciała zginać palce, jednocześnie wypychając nadgarstki wyraźnie do przodu, prostując łokcie. Opuść też powoli, cały czas opuszczaj barki w dół. Jeszcze kilka spokojnych oddechów. Dobra, i wystarczy. I teraz połóż się na boku, tak żeby łokieć znajdował się pod barkiem. I pierwsza rzecz, jaką zrób, to wypchnij tą dolną część klatki piersiowej wyraźnie do przodu. Podnieś też górną rękę i cofnij górną rękę w tył, cały czas wypychając klatkę piersiową do przodu. Później popatrz palcami swojej górnej dłoni w tył, tak zginając rękę w nadgarstku grzbietowo. Palce patrzą do tyłu. Jednocześnie cały czas klatka piersiowa wypchnięta. Jeszcze chwilę. Jeszcze ze 2-3 oddechy. Dobra, wracamy palcami do pionu. Jeszcze mocniej wypchnij dolną część klatki piersiowej i jeszcze kawałek cofnij górną rękę w tył. I znowu na koniec. Palce w tył, patrzymy palcami dłoni do tyłu. Aż powinnaś czuć takie tutaj ciepło po całej ręce. Jakieś takie delikatne mrowienie. Jeszcze chwilę. Jeszcze ze 2-3 oddechy maksimum.
Dobra, i wystarczy. I na drugą stronę. Przenieś się na drugi bok. Znowu oprzyj się na łokciu, tak żeby łokieć znajdował się pod barkiem. I znowu pierwszy Twój ruch, łopatka dolna wciśnięta w klatkę piersiową, wypychamy klatkę piersiową do przodu, później ręka pionowo do góry i tak samo zassane łopatki, klatka piersiowa wyraźnie do przodu. Do tego dodajesz ruch odsuwania górnej ręki w tył i znowu na koniec dłoń w tył. Tak, zgięcie grzbietowe, palcami patrzymy do tyłu, zachowując całą dotychczasową pracę. Jeszcze chwilkę. Dobra, palce wracają z powrotem do pionu. Jeszcze mocniej wypychamy klatkę piersiową i jeszcze kawałek odchylamy rękę górną do tyłu. Cały czas oddech przez nos, wdechy, wydechy przez nos. I znowu na koniec zgięcie grzbietowe, patrzymy palcami dłoni do tyłu. Jeszcze ze 2-3 oddechy maksimum. Dobra, i powrót. I wracamy, przechodzimy sobie teraz do klęku podpartego. Klęk podparty. Rozczapiesz sobie palce dłoni. Doklej całe dłonie do podłogi i cofnij barki od głowy, tak? Czyli żeby nie było takiej krótkiej szyi, wyraźnie barki od głowy. I utrzymując takie ustawienie, przechodzimy ciężarem na ręce. Tak? Czyli barki trochę są za dłońmi, wyraźnie ciężar ciała na nadgarstkach. Jakby idziesz tylko tyle, ile jesteś w stanie, czujesz, że możesz w dniu dzisiejszym, tak ze względu na swoje nadgarstki, proste łokcie. Jeszcze chwilę. Jeszcze ze 2-3 oddechy. Dobra. I wracamy z powrotem do klęku podpartego. I teraz z kolei przejdź rękoma sobie daleko do przodu i wypchnij klatkę piersiową do podłogi. Tutaj tylko jedna rzecz, zachowaj napięte mięśnie brzucha, tak żeby się nie zapadać w ten sposób brzuchem w dół, czyli dolne plecy w górę, pępek w górę i utrzymując tą pracę z kolei wypchnij klatkę piersiową do podłogi.
Jeszcze ze 2-3 oddechy maksimum. Dobra, i powoli wracamy i jeszcze raz ustawiamy się na boku pierwszym. Znowu łokieć pod barkiem. I teraz albo zostaniesz sobie w ten sposób, tak jak w tej chwili jestem, albo jeśli masz ochotę i siłę pójść dalej, to podnieś, wyprostuj kolana, podnieś biodra z podłogi. I znowu pierwsza podstawowa tutaj praca, bark ten dolny, klatka piersiowa na dole. Wypychamy ją do przodu, zassana ta dolna łopatka, utrzymując tą pracę, górna ręka w górę i znowu wyraźnie klatka piersiowa w przód, ręka górna w tył. Tak, dodajemy do tego zgięcie grzbietowe, czyli patrzymy palcami górnej ręki w tył. Prosty górny łokieć. Zassane obie łopatki. Jeszcze chwilę. Dobra, palce dłoni wracają do pionu. Jeszcze mocniej wypychamy klatkę piersiową i jeszcze trochę cofamy górną rękę w tył. I znowu zgięcie grzbietowe, czyli palcami górnej dłoni patrzymy w tył, aż wyraźnie powinnaś czuć takie wmrowienie w dłoni. Jeszcze ostatnie sekundy, jeszcze ze 2-3 oddechy maksimum. Dobra, i wystarczy. I zmiana na drugą stronę. Znowu ustawiamy się na drugim boku, łokieć pod barkiem. No i znowu, jeśli chcesz, to pozostań na boku, będzie tak w pierwszej wersji, tak jak było. Jeśli możesz, tak podnieś biodra do góry, jest wtedy znacznie ciężej. I znowu zassana dolna łopatka, wypychamy dolną część klatki piersiowej do przodu. Górna ręka w górę i jeszcze cofamy ją w tył, wypychając wyraźnie klatkę piersiową w przód. Cały czas oddech przez nos, wdechy i wydechy przez nos. Dobra, i palcami dłoni patrzymy w tył. Dobra, palce wracają do centrum. Jeszcze bardziej klatka piersiowa w przód i ręka trochę dalej do tyłu. Oddychaj przez nos, wdechy i wydechy przez nos. I ostatnie chwile. Palcami górnej dłoni patrzymy w tył. Jeszcze chwilkę.
Jeszcze ze 3-4 oddechy maksimum. No dobra, i wystarczy. Powoli siadamy sobie i jeszcze raz klęk podparty. Tak, siad klęczny, kolana troszeczkę szerzej, paluchy razem. Przechodzimy sobie rękoma daleko, daleko w przód. I z wydechem najpierw pies z głową do dołu. Znowu odepchnij się od dłoni, wyraźnie wypchnij klatkę piersiową w dół. Jeszcze ze 2-3 oddechy. Dobra. I wracamy. Klęk podparty. I teraz albo pozostań znowu tak jak było poprzednio. Palce dłoni patrzą do przodu. Albo jeśli chcesz pójść dalej, obróć twoje dłonie na zewnątrz. Jedną i drugą, tak? Wtedy palce dłoni patrzą na nasze nogi. Znowu rozczapiesz palce dłoni. Tak? I utrzymując ręce w ten sposób, albo możesz pozostać po prostu w klęku podpartym, jeśli jest to już trudne dla ciebie. Jeśli możesz pójść dalej, podnieś kolana do góry. Później możesz zacząć prostować kolana i odpychać się od nadgarstków, troszeczkę w takim kierunku, jak to się robi w psie z głową do dołu. Cały czas oddychaj przez nos. I wdechy, i wydechy przez nos. Jeszcze chwilę. Jeszcze ze 3-4 oddechy maksimum. Dobra. I powoli klękamy. Znowu rozszerz troszeczkę kolana, paluchy razem. Rozluźnij nogi, rozluźnij tułów. Jeszcze na koniec przenieś ręce z tyłu, spleć sobie palce dłoni. Zmień splot palców na przeciwny. I znowu odsuwając barki od głowy i w tył, wciskając łopatki w żebra. Zacznij zbliżać do siebie łokcie, później je prostować i na koniec, jeśli możesz, podnosić do góry. Nogi rozluźnione, tułów rozluźniony, głowa rozluźniona.
Jeszcze ze 2-3 oddechy maksimum. Dobra. I powoli opuść ręce i powoli przetocz się na plecy. Możesz użyć jakiejś poduszeczki, żeby sobie podłożyć pod głowę. Przez chwilę po prostu połóż się. Nogi mogą pozostać zgięte. Możesz też je wyprostować. W każdym razie tak, żeby się zupełnie rozluźnić, tak żeby też zrelaksować dolne plecy. Ręce możesz położyć po bokach tułowia wnętrzami dłoni do góry. Możesz też je oprzeć o brzuch. No i znów zamknij oczy i przez chwilę poczuj siebie. Poczuj w szczególności swoje dłonie, nadgarstki. Powinnaś czuć w nich takie przyjemne ciepło. Poczuj też swój oddech, jak się zmieni. Poczuj też całą okolicę swoich barków, łopatek, klatki piersiowej. Cały czas spokojny, delikatny oddech przez nos.
I teraz porusz delikatnie palcami rąk, palcami nóg. Powoli zegnij kolana, jedną nogę, drugą. Otwórz oczy i delikatnie przetocz się na jeden z boków. I później, odpychając się od rąk, powoli podnieś do góry. Bardzo dziękuję Ci za nasze dzisiejsze wspólne ćwiczenia. Bardzo serdecznie zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału, no i do wspólnych ćwiczeń na co dzień. Cześć!